Ashanti Tarot. Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku bliźniąt w Waszym czytaniu na luty. Pamiętajcie, energie są ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. Drogie bliźnięta, jakieś dobre wiadomości zmierzają w Waszym kierunku. Może chodzić o kwestie zawodowe. Być może właśnie dowiecie się, że mm, tutaj otrzymacie to, na co czekacie. Może również chodzić o, mm, o jakąś podwyżkę, może niewielką, ale jednak. Ja bym powiedziała tak, że to jest miesiąc, gdzie faktycznie możecie poczuć trochę taką ulgę, mm, że, że będziecie mogli nie, nie tyle się zrelaksować, ale odpuścić pewne tematy. Być może coś Was stresowało ostatnimi czasy, coś napawało Was lękiem, obawami, niepewnością i teraz to jest czas, że okej, mogę odetchnąć, mogę odpuścić, mogę trochę wyluzować tę gumę w gaciach, nie przejmować się tak, tak bardzo. Jeżeli za Wami jakiś trudny czas, czas właśnie taki w, w napięciu, pracochłonny, o tak, no to tutaj również będziecie mogli sobie pozwolić na więcej takiego luzu w, w lutym, w nadchodzącym miesiącu. Być może ktoś z Was zdecyduje się na jakiś wyjazd, urlop, tak, nawet krótki, kto wie. Także pozytywne wieści. Zobaczymy, co jeszcze. Część z Was może również stawiać na edukację, na rozwój właśnie w lutym, na rozwój osobisty, czy też rozwój duchowy. I yy, mocno dokształcać się w pewnych tematach, które Was interesują.
Ale zobaczymy, jaka historia tutaj się zaznaczy. Baran, lew, strzelec mocno się zaznacza. Mm, ale również trygon ziemi. No myślę, że najgorsze, najgorsze jest za Wami, chociaż wydawać by się mogło, że w, w kwestiach takich zawodowo-biznesowych to dalej jest, dalej jest intensywnie, dalej jest co robić, co ogarniać, to jednak yy, nawet właśnie, bo Wy macie, wy macie, jakby to powiedzieć, tutaj jesteście pokazani w takiej energii, że faktycznie nie wiadomo, w co ręce włożyć, że tak powiem, ale mm, nawet jeżeli będziecie musieli zająć się różnymi rzeczami, różnymi sprawami, tak? Nawet jeżeli tutaj ta wasza uwaga w lutym będzie rozproszona, to widzę tutaj i odczuwam taki spokój wewnętrzny i odpoczynek na poziomie emocjonalnym, na poziomie psychicznym. Wiecie, czasami jest tak, że czujemy się zmęczeni, fizycznie zmęczeni, ale um, dzięki, dzięki temu gdzieś tam ta, ta nasza głowa odpoczywa. I to może mieć związek z jakimiś dobrymi informacjami, które do Was nadchodzą. Ktoś tutaj próbował manipulować Wami, moi drodzy. Ktoś mógł próbować, słuchajcie, no nie chcę powiedzieć zniszczyć, ale teraz inne słowo nie przychodzi mi do głowy, ale może, może tak być, tak? Zniszczyć w, w pewnym sensie wasze dobre imię, tak? Mm, ale o różne, róż, o różnego rodzaju manipulacje tutaj może chodzić. Nawet takie manipulacje w białych rękawiczkach, jak to się mówi. I mogliście mieć w swoim otoczeniu taką osobę, która gdzieś tam próbowała donosić na was, która udawała przyjaciela, ale za plecami obgadywała was, mm, mówiła różne dziwne, niestworzone rzeczy, mm, próbowała wpłynąć w jakiś sposób, tak, na, na wasz wizerunek. I ta energia, całe szczęście odchodzi do przeszłości. Oczywiście w niektórych przypadkach to może chodzić nawet o partnera, tak, z którym mm, byliście Wszystko zależy od Waszej sytuacji osobistej, ale ta energia daje sobie, tutaj ktoś daje sobie spokój. Być może ze względu na to, że Wy przestajecie da- dawać temu uwagę, przestajecie karmić tego w cudzysłowie trolla, no to, to siłą rzeczy taka osoba musi w końcu zaprzestać, tak? Musi zmienić kierunek swoich działań. Bo nie dajecie komuś takiemu pożywienia, energii. Hmm. Tutaj też karty pokazują, że jeżeli, um, drogie bliźnięta, właśnie gdzieś brakowało Wam ostatnimi czasy e, tego, mm, nie tyle co pewności siebie, tak, ale e, takiego poczucia mocy, tak? E, być może czuliście, że gdzieś ta kreatywność wyparowała, chęć do działania, tak? Utkwiliście w jakimś takim marazmie, zastoju emocjonalnym, zastoju również twórczym, to te energie będą odchodziły do przeszłości. I nadchodzi czas właśnie intensywnej pracy, nadchodzi czas, że tak powiem, też i zbierania swoich plonów, nawet jeżeli na początek to miały być małe plony, ale jednak zbierania swoich plonów. I dzięki temu, tak jak powiedziałam wcześniej, czuję tutaj dużą ulgę pod względem emocjonalnym, pod względem właśnie takim psychicznym, powrót kreatywności, chęci do działania, być może nawiązywanie jakichś nowych współprac zawodowych, tak? Nowych, nowych projektów. Dobry czas. Zobaczymy, co w kontekście relacji nam tu karty przedstawią. No, kończy się jakiś nerwowy czas w pracy. Ewentualnie czas, gdzie, słuchajcie, mieliście różnego rodzaju wątpliwości, co dalej. Tutaj też mogą zostać podjęte decyzje na temat jakiegoś wyjazdu, przeprowadzki w lutym i być może już rozpoczniecie działania w tym kierunku. No, sytuacja finansowa jeszcze u bliźniąt może pozostawiać wiele do życzenia. To może mieć związek z jakimś niesprawiedliwym traktowaniem, tak? Z niepewnością ze względu właśnie na jakieś takie de- decyzje osób z zewnątrz, czy, czy brak tych decyzji, ale tak jak powiedziałam, tutaj nadchodzą pozytywne wieści. Tutaj uda Wam się w niektórych przypadkach właśnie trochę jakby zawalczyć o swoje, czy też postawić na swoim, zaznaczyć swoje granice.
Na jakąś trudną sytuację no mogła jak najbardziej wpływać ta osoba, która, tak jak powiedziałam wcześniej, manipulowała, no i nie działała na Waszą korzyść zdecydowanie. Mocno też i skorpion się zaznacza, ale oczywiście to nie musi być nikt spod tego znaku. Jeżeli chodzi o sprawy uczuciowo-emocjonalne, no to właśnie, karta mówi o uzdrawianiu siebie, uzdrawianiu swoich przekonań, a być może warto, jeżeli w ogóle tymi tematami się nie zajmujecie, nie pochylacie się nad tym, to może warto zastanowić się, czy właśnie jakieś przekonania wyniesione z domu rodzinnego, sprawy rodzinne nie wpływają negatywnie na tą moją sytuację uczuciową, emocjonalną. Mm, może być tak, że bliźnięta właśnie skupią się na tym w lutym i będą chciały polepszyć no, to swoje życie uczuciowe, pracując ze sobą, ze swoją świadomością, ale też nie, nie każdy tak bardzo będzie przykładał wagę do tego typu <laughs> rzeczy, bo tu ja bym powiedziała, że część z Was właśnie zostawia mm, pewną przeszłość za sobą, być może ma to związek z tą osobą taką manipulującą, mm, tą osobą taką, która, nie wiem, pojawiała się i znikała i kończy się pewien trudny cykl, dzięki czemu będziecie mogli bardziej skupić się na sobie i na nowo, no na nowo odkryć swoją moc. To może być czas, że y, single nie będą aż tak bardzo skupiały się na relacjach, tylko tutaj mm, możecie bardziej się skupiać, tak jak powiedziałam, na rozwoju osobistym, rozwoju duchowym i po prostu na swojej pracy. Mm, to może być temat numer jeden, że tak powiem, właśnie w lutym. Będziecie chcieli bardziej kontrolować swoje uczucia, emocje, żeby ułatwić sobie to, mm, to zostawienie właśnie tego, co Wam nie służy za sobą, żeby już nie wracać wciąż i wciąż do, do przeszłości, żeby uzdrowić ten kawałek siebie. Ale oczywiście to wszystko będzie zależało od ym, Waszej sytuacji osobistej. Co jeszcze? Jeżeli mówię do osób, które już są w związku, no to właśnie tutaj trzeba się pochylić nad tym tematem, bo faktycznie sytuacja może być momentami napięta, trudna w Waszej relacji. Być może nawet macie wrażenie, że o kurczę, jestem z jakimś toksykiem, dlaczego ten mój partner tak się zachowuje, raz jest dobrze, raz po prostu nie wiem, na czym stoję, nie wiem, czego się po nim spodziewać.
Tak? Ktoś tu próbuje kontrolować, być może wchodzi w to wszystko jakaś zazdrość nieadekwatna i tak dalej. No, niezdrowe, możecie mieć do czynienia z takimi niezdrowymi zachowaniami po jednej, jak i po drugiej stronie. I tutaj właśnie warto się pochylić nad tym, z czego to wynika. Z czego wynika to, że ja takie sytuacje do swojego życia przyciągam. Tu macie szansę uzdrowić ten, ten aspekt swojego życia. No ale żeby to uzdrowić, to trzeba się zmierzyć z tym dyskomfortem. I to nie znaczy, że właśnie Wy teraz macie zakończyć jakąś relację, że tak powiem, puścić wszystko w diabły. Mm, tylko być może najpierw zacząć od y, zmiany siebie i zobaczyć, jak to dalej wpłynie na relację. Tak jakby patrząc na ten rozkład, na decyzję tutaj, takie ostateczne przyjdzie czas. Hmm, przyjdzie czas, a należałoby tutaj pamiętać, że to my jesteśmy początkiem każdej zmiany. Jak to mówią, z pustego to i Salomon nie naleje. No tyle. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, papa.